Burmistrz Jolanta Piotrowska. Pani burmistrz, jak się pani czuje, rozdając nagrody tak wielu młodym głównie sportowcom w mieście nad Niegocinem? Tych sportowców chyba w naszym mieście nie brakuje, których możemy chyba z przyjemnością nagrodzić.
Ja się czuję w niebo wzięta, bo po prostu to jest wielka przyjemność e, nagradza, nagradzać e, e, zawodników, młodych zawodników, którzy już mają sukcesy, mają sukcesy czy to w naszym województwie, e, w kraju, w, nawet na Mistrzostwach Europy i Świata. E, I czyli świetnie reprezentują nasze miasto, czyli są naszą dumą, promują Giżycko, no po prostu same superlatywy, oby tak dalej. Jak widzimy, mamy duże, e, spore zaplecze, naprawdę świetnych zawodników, trener, dobrych trenerów, co widać po rywalizacji szkolnej, że wygrywamy, bierzemy wszystko w całym województwie. Więc e, cóż jeszcze? No nie mamy może jeszcze pełnej bazy sportowej, brakuje nam porządnego stadionu, jak wiemy, brakuje nam jeszcze e, różnych innych e, rzeczy do finansowania klubów. E, W tej chwili akurat jestem na etapie opracowywania strategii sportu, już w poniedziałek mam nadzieję przekazać ją Radzie Sportu, więc ona ukaże światło dzienne już w przyszłym tygodniu. I e, dlatego też no, e, samorząd co może, to będzie robił e, em, w tym kierunku, żeby nasi zawodnicy mieli coraz e, lepsze osiągnięcia, żeby coraz e, lepiej wykorzystywali też swoje możliwości.
Tych obiektów sportowych w Giżycku przybywa. Może nie tak wiele, jakbyśmy chcieli, ale jednak ta infrastruktura sportowa chyba można powiedzieć, że zaczyna powoli mm, zdobywać efekty wśród właśnie młodzieży.
Jak tak popatrzymy globalnie na wszystkie obiekty, to naprawdę jest ich sporo, bo począwszy od portów, e, gdzie trenują, e, e, gdzie mają swoją bazę zawodnicy uprawiający żeglarstwo, po różne hale sportowe, oczywiście wliczam w to również halę C O S u, która jest otwarta dla e, zawodników m, z miasta. Mm, e, em, Kryte lodowisko, no przecież nie każdy ma, mamy basen, mamy e, m, e, orliki. E, Naprawdę świetna baza jak na miasto trzydziestotysięczne.
Odbiegając trochę od tematu, ale muszę się spytać, jak się pani czuła w roli szermierza?
A to jest niesamowite uczucie. Ja już różne ekstremalne e, historie przeżywałam, ale naprawdę bardzo fajny sport. Myślę, że ponieważ mamy tu trenerów, jak się okazuje, o czym nie wiedzieliśmy, to może kto wie, może będziemy wszyscy uprawiać szermierkę i będę się mierzyć z różnymi e, em, zawodnikami e, na planszy, zamiast na różne słowa na, e, e, w różnych e, salach miejskich.